Czy Bóg może nam dać wszystko, czego zapragniemy? Przecież ciągle się modlimy o coś, żeby w postaci pewnego daru, pewnej łaski od Niego otrzymać. Nieraz możemy zaobserwować rodzica albo rodziców, którzy tak wychowują swoje dziecko, by temu dziecku niczego nie brakowało. Starają się zaspokoić wszystkie jego pragnienia. Dobrze wiemy, że coś takiego dobrze się raczej nie skończy. Może też i sami po sobie wiemy, że gdy dostawaliśmy wszystko, czego tylko zapragnęliśmy, w końcu nie skupialiśmy się na istocie naszej miłości do rodziców. Dzisiejsze Słowo Boże mówi nam też o tym wątku. Mamy w tych trzech czytaniach niejako wymienione trzy góry, dwóch ojców i dwóch synów. W pierwszym czytaniu jest to góra Moria. Abraham i jego syn Izaak, który ma być na tej górze złożony w ofierze. Abraham przynajmniej tak to odczytał ze słów Bożych. Złóż mi w ofierze swojego syna. Oddaj mi swojego syna. Weźmy pod uwagę cały kontekst tej sytuacji, że Abraham, będąc już starszym człowiekiem, doczekał się upragnionego syna, czyli musiał być też do niego niezwykle przywiązany. I to Boże polecenie, by oddać teraz tego swego umiłowanego syna, musiało być dla niego bardzo ciężkim doświadczeniem. Abraham jednak z milczeniem przyjmuje tą wolę Bożą i stara się to polecenie wypełnić. Gdy wnikniemy w sedno tego czytania z Księgi Rodzaju, możemy tam dostrzec pewne zwlekanie Abrahama. Na drugi dzień przygotowuje tą wyprawę, przygotowuje osła, też zbiera niewolników, którzy pomogą mu w dojściu do tej góry. I dopiero na samym końcu przygotowuje drwa, żeby rozpalić miejsce pod tą przyszłą ofiarą. Abraham tak jakby czekał i zwlekał, że może jednak Bóg zmieni swoją decyzję. Ostatecznie wiemy, że, że Bóg nie chciał, by, by Abraham składał ofiarę ze swojego syna. Bóg nie chce ofiar z ludzi, ale Bóg chce poprzez takie próby wiary wykazać nam nasze przywiązanie do pewnych rzeczy, pewnych osób i chce, abyśmy to przywiązanie w sobie drastycznie ucięli. Jezus został złożony w ofierze na górze Golgocie. Jest to góra, która sąsiaduje z górą Moria w Jerozolimie. Te dwie góry rozdziela tylko dolina. I, i drugie czytanie wskazuje nam na kontekst tego połączenia pierwszego czytania z Ewangelią i z tym, co ta Ewangelia zapowiada. Bóg, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby także wraz z Nim wszystkiego nam nie darować. Jezus zabiera swoich uczniów na górę Tabor, aby tam przemienić się wobec nich, aby dać im pewien zwiastun tych najważniejszych wydarzeń Jego, Jego ostatnich dni na ziemi. To jest znowu analogia do pierwszego czytania, do wyprawy Abrahama, która trwała właśnie trzy dni. Triduum, które przed nami, Triduum Wielkiego Tygodnia, pokazuje nam sedno przesłania Jezusa, Jego miłości do nas. Bóg nie jest nam w stanie odmówić swojej miłości i to jest dla Niego najistotniejsze. Nie jest najważniejsze dla Niego, żeby wysłuchać każdą naszą najmniejszą modlitwę, w której prosimy tak naprawdę o rzeczy może czasami nieistotne dla dłuższej perspektywy naszego życia. O to właściwie chodzi, abyśmy przez ten Wielki Post nie stracili ze swojego wzroku, swojego horyzontu Bożej miłości i tego, że Jezus naprawdę umiera za mnie osobiście, za każdego z nas. W tym kontekście spojrzenie na swoje wielkopostne postanowienia, to czego jesteśmy w stanie sobie odmówić, żeby przybliżyć się do Boga, nabiera głębszego znaczenia. Ile my jesteśmy w stanie sobie odmówić, ile jesteśmy w stanie Bogu dać z siebie, a ile On daje nam każdego dnia. Boga na pewno nie przelicytujemy swoją miłością, swoim zaangażowaniem, ale starajmy się to robić z serca, z czystymi intencjami.